Zagrajnika dopinguje Kinguin.
Zagrajnik TV.
Rok 2016 to zaiste dobry rok dla fanów klasycznych shooterów. Najpierw pojawił się nowy Doom, tak dobry, że chyba sprzedał duszę diabłu w zamian za zajebistość. Uwielbiam tę muzę. A ledwie kilka dni temu w ręce spragnionych rzezi graczy, czyli na przykład mnie, trafił nowy Shadow Warrior. Muszę wam przyznać, że z racji, iż przez długi czas nie grałem w shootery, zniechęcony ich pseudorealizmem, futuryzmem i osłonizmem, specjalnie na drugiego Shadow Warriora nie czekałem. Jasne, wiedziałem, że Polakom z Flying Wild Hog udało się stworzyć genialny remake hiciora z epoki piksela łupanego, ale jakoś nie miałem okazji, by w niego zagrać. Z tego właśnie powodu wiele miesięcy temu naiwnie zgodziłem się, by recenzją dwójeczki zajął się pewien wielki fan tej serii, niejaki znany wam być może Gandalf Czarny. W międzyczasie zagrałem jednak w Dooma i ku smutkowi Gandalfa i milionów innych demonicznych pomiotów poczułem chęć ogrania i omówienia nowego Shadow Warriora. A że gra okazała się być dokładnie tak dobra, na jaką wygląda, wspólnie z Gandalfem chcemy wam przedstawić 10 powodów, dla których warto zagrać w Shadow Warrior 2. Shadow Warrior 2 to klasyczny oldschoolowy shooter, w którym na drodze radosnej rozpierduchy nie stają przeszkody tak prozaiczne jak konieczność zarządzania amunicją, myślący przeciwnicy czy jakaś tam fabuła. Choć ta ostatnia jak najbardziej jest obecna i bywa nawet zabawna, to jednak nie stanie się nic, jeżeli od początku do końca zostanie przeklikana. Ba, śmiem nawet sądzić, że ze względu na momentami stanowczo zbyt długie cutscenki, tak się właśnie w większości przypadków stanie. Nie umknie natomiast niczyjej uwadze osoba głównego bohatera gry, mistrza Lo Wenga, a to za sprawą jego fenomenalnych odzywek. Siejąc śmierć i zamęt, Wang bawi się równie dobrze co my, rzucając na prawo i lewo celne mięsiste uwagi, czy drąc się w niebogłosy po szczególnie wymagającej walce.
W pierwszej części twórcy nie popisali się, jeśli idzie o narzędzia mordu. Oprócz sławetnej już katany, reszta rynsztunku była okropnie nienatchniona i nie dawała zbyt wiele frajdy podczas korzystania. W dwójce warszawiacy stanęli na wysokości zadania, dając nam cały pentagon różnorakich gnatów. Stawiacie na klasykę? Znajdą się zwykłe karabiny, uziki, a także jak zawsze niezawodna dwururka. Marzyliście, by wcielić się w ostatniego Mohikanina? Shadow Warrior 2 daje wam wasz własny zestaw małego Daniela Day-Lewisa. Lubicie piły łańcuchowe? Znajdą się i te, tylko po co używać klasycznych, skoro jest ostry knur dający jeszcze więcej frajdy. Nasz arsenał można ulepszać, dodając do niego runy. Tak więc nic nie stoi na przeszkodzie, by granatnik wybuchając zatruwał naszych oponentów lub żeby strzelba ich zamrażała.
Jak powszechnie wiadomo, możliwość odcinania kończyn to nieodłączna cecha dobrej gry, zaś w Shadow Warrior ćwiartowanie przeciwników wyniesione zostało na nowy poziom. Odbywa się ono rzecz jasna przede wszystkim za sprawą broni białej. Poza klasyczną kataną przeciwników szatkować można choćby dwoma katanami czy mieczem, ale największą frajdę daje tu przecinanie przeciwników piłą mechaniczną. W przeciwieństwie do Dooma jednak, w którym także można było uskuteczniać rzeź na demonach za pomocą piły, tutaj owym łańcuchowym cudem możemy podczas walki dowolnie poruszać. I ruszamy! Często i gęsto. A skoro mówimy już o ćwiartowaniu przeciwników, to grzechem byłoby nie wspomnieć o samym modelu walki bronią białą, który choć prosty, pozwala na masę różnych trików i przez całą grę bawi tak samo.
Czymże byłby klasyczny FPS bez całej galerii przeróżnych bydlaków? Za pomocą katany przemielimy m.in. klasyki, jak kuliste drony, demony znane z poprzedniej części, czy przerośnięte szczury. Ale oprócz tego pod nasze celowniki trafią skorpiopchły, wężotaury, a nawet ogromne przyćpane kuchczyki. Wzorem Borderlands i Diablo trafią się tu też ulepszone wersje mające swoje własne bonusy, ale też słabości. Dobierając idealnie nasz ekwipunek, możemy ich szybko wysłać na tamten świat. A opisy tych bestii w Englopedii? Bezcenne.
Jeśli wydaje się wam, że w Shadow Warrior panuje chaos, to znaczy, że nie widzieliście jeszcze Shadow Warrior w kooperacji. Do gry zasiąść może naraz aż 4 graczy i wierzcie mi lub nie, ale staje się ona wówczas jeszcze lepsza. Przeciwników jest odpowiednio więcej, są odpowiednio potężniejsi i robią się naprawdę wielcy i ciężcy do ubicia.
W przeciwieństwie do poprzedniczki, lokacje w Shadow Warrior 2 są nieliniowe. W każdej jest coś do roboty, bo poza wykonywaniem zadań możemy przeczesywać je w poszukiwaniu wspomnianych znajdziek, broni i ulepszeń, a dzięki otwartości możemy walczyć z przeciwnikami na wiele różnych sposobów. Poza tym twórcy zdecydowali się na losowość generowanych map, przez co zwiedzana wcześniej okolica może różnić się po ponownym odpaleniu gry.
Shadow Warrior 2 to jedna z nielicznych gier, w której zmierzyć się można z jedną z najpotężniejszych bestii, jaką zna świat. Z bestią, która winna jest śmierci tysięcy śmiałków i której nie dali rady nawet sami rycerze Okrągłego Stołu. Bestią, którą dotąd udało się pokonać jedynie za pomocą mitycznego artefaktu, świętego granatu ręcznego. Bestią tą jest królik. No, może nie ten, ale ten. Królik Apokalipsy.
Ponieważ obie części Shadow Warriora to rebooty klasycznego tytułu, to nie mogło tu zabraknąć licznych easter eggów, a także odniesień do swojego protoplasty. Tu i ówdzie znajdziemy roznegliżowane, mangowate i rozpikselowane panienki znane z pierwowzoru, a także sekretną komnatę, w której wisi zdjęcie twórców. Znalazło się również miejsce dla jaskini z Minecrafta, nawiązania do Harry'ego Pottera i widoczne tu i ówdzie łęgi.
Shadow Warrior 2 nie tylko dostarcza tak potrzebnych każdemu dziecku wrażeń z mordowania niezliczonych zastępów demonów, ale także dostarcza pożywki dla umysłu i duszy. W przerwach od słusznej rzezi natykamy się bowiem na rozsiane często i gęsto ciasteczka z wróżbą, które pozwalają zadumać się nad, ot choćby, sensem życia. To właśnie cały Shadow Warrior. Bawi i uczy.
Scenarzyści z Flying Wild Hog mają ogromny talent do pisania postaci drugoplanowych.
I like tea, okay?
Przykładem niech posłuży Kamiko.
Tea.
Ponieważ jej ciało zostało skażone, ta została zmuszona połączyć się z duszą Lo Wenga i z tego powodu nie jest specjalnie zadowolona.
Zilla knows a guy. One of the perps. Can you put the kettle on? I tell you, will you make me a cup of tea?
Miłość ciągle docina naszemu głównemu bohaterowi, to jednak dzięki ich szczerym rozmowom wytwarza się między nimi bardzo silna więź. Choć dużo jej brakuje do zarówno śmiesznej, jak i tragicznej postaci Hojiego z jedynki, to jednak Kamiko jest na tyle urocza i barwna, że ciężko jej nie polubić.
I gave them to Zing, the safe keeper. You know someone else named Zing?
Nie ulega wątpliwości, że Shadow Warrior 2 to monumentalna rzeźnia i chyba tylko pojedynek tytanów mógłby rozstrzygnąć, co jest lepsze, dzieło Polaków czy nowy Doom. Po co jednak cokolwiek rozstrzygać, skoro lepiej zagrać w obie te gry? Jak mawiał bowiem pewien mędrzec, śpieszmy się kochać oldschoolowe shootery, bo tak rzadko przychodzą. Jeśli jednak poza skopanym interfejsem Shadow Warrior 2 ma jakieś istotne słabości, to wskazać je może jedynie stary weteran serii, dlatego Gandalfie czyń honory.
Gdybym miał wskazać największą bolączkę drugiego Shadow Warriora, to byłaby to fabuła. Wielka szkoda, że twórcy obdarli ją z mistycyzmu i narracji poprzedniej części i wrzucili prostą opowiastkę, która w ogóle nie angażuje. Poprzednio odwiedzaliśmy demoniczne światy, dowiadywaliśmy się, jak one działały i co najważniejsze, nie brakowało tam dramaturgii i mocno rozbudowanych postaci. Pod względem rozgrywki jednak Shadow Warrior 2 wyprzedza swojego poprzednika, dodając bardzo dużo od siebie i przy okazji świetnie się przy tym bawi. Półotwarty świat okazał się strzałem w dziesiątkę, bo dzięki temu w grze można spędzić naprawdę sporo czasu. A odświeżony model strzelania sprawił, że już dawno nie czułem takiej satysfakcji z unicestwiania hord demonów, które przypadkowo trafiały pod mój celownik. A Lo Wang jest odpowiednio łęgowaty. I na koniec mała prośba do Flying Wild Hog. Może tym razem weźmiecie się za odświeżenie Blada?
Patrząc na oceny, jakie Shadow Warrior 2 zbiera na całym świecie, możemy być pewni, że za kilka lat przyjdzie nam zagrać i w Shadow Warriora 3. A może i kto wie, ludzie z latającej dzikiej świni zobaczą ten film, zainspirują się apelem Gandalfa i powstanie remake Blada. A wówczas będziemy mieli do czynienia z największą i najbardziej krwawą rzeźnią w historii gier komputerowych. Nie mogę się doczekać. A jak wam podoba się Shadow Warrior 2? Planujecie zagrać? Czy takie oldschoolowe shootery to nie wasza bajka? Piszcie w komentarzach. Jak zawsze zapraszam też na zagrajnikowego Face'a i forum oraz dziękuję wszystkim patronom, dzięki którym mogę tworzyć dla was kolejne materiały. No i cóż, trzymajcie się! Zagrajnika dopinguje Kinguin.